Ja chciałam pociągnąć trochę wątek, który był y, omawiany przez mecenasa Czernika, mianowicie popatrzeć na to, co się dzieje y, z rodzinami w systemie emerytalnym, ponieważ przerwa związana z opieką nad dziećmi nie jest związana tylko z tym, w jaki sposób wygląda sytuacja rodzin w momencie, kiedy dzieci się rodzą, opieka jest podejmowana, ale także niesie za sobą konsekwencje dla systemu emerytalnego. To jest zresztą pogłębione w ekspertyzie, którą, na podstawie której jest ta prezentacja, więc z racji czasu pewne wątki będę bardzo skrótowo traktować. Generalnie, jeżeli popatrzymy na system emerytalny, jego funkcje, one są dwie. Pierwszy to jest realokacja dochodów w cyklu życia, czy krótko mówiąc ludzie, którzy płacą składki w trakcie swojej aktywności zawodowej, z tytułu tych składek mają zapewnione świadczenia emerytalne. Jeżeli pojawiają się jakieś przerwy w trakcie aktywności zarobkowej związanej z umową o pracę czy innymi tytułami objętymi ubezpieczeniem społecznym, wówczas oczywiście potencjalnie emerytury maleją. Kraje starają się przeciwdziałać tym zjawiskom poprzez różnego rodzaju mechanizmy redystrybucyjne, które możemy podzielić generalnie na dwa. Pierwsze związane są z zabezpieczeniem adekwatnego dochodu, które osiągały niskie zarobki i miały krótszy staż pracy przez system, przez system świadczeń minimalnych. A drugi, na który chciałam tutaj zwrócić szczególną uwagę, to jest uwzględnianie w, w systemach emerytalnych wybranych okresów poprzez zapewnienie praw emerytalnych w tym czasie. Ja rozumiem, że czas dyskusji wewnętrznej mogę odliczyć od czasu mojego wystąpienia. <laughs> W większości krajów rozwiniętych, właściwie we wszystkich krajach europejskich niemalże, urlopy macierzyńskie i wychowawcze są takimi okresami, które są uwzględniane w systemach emerytalnych, chociaż należy zwrócić uwagę, że ten sposób uwzględnienia jest bardzo różny. Zależy od specyfiki systemu emerytalnego. To jest na przykład opłacanie składek, albo też uwzględnienie w formule emerytalnej, tam gdzie mamy system o zdefiniowanym świadczeniu, tych okresów w jakiś sposób. Na co należy zwrócić uwagę, to to, że ten okres wyceniania opieki nad dziećmi w, w tych systemach jest bardzo różny i nie dotyczy też wszystkich rodziców. Ja nie będę cytować wszystkich rozwiązań, które występują w różnych krajach. Chciałam zwrócić uwagę na to, że niektóre kraje traktują wszystkie opieki, okresy opieki nad dziećmi tak samo. Na przykład w Chile rodzice dostają bon emerytalny w momencie, kiedy Przechodzą na emeryturę, bez względu na to, czy one, oni w okresie opieki nad dziećmi pracowali, czy nie. Niemniej jednak to zabezpieczenie emerytalne jest liczone do minimalnego wynagrodzenia, czyli na najniższym możliwym poziomie. W Danii składki płacone są już od znacznie większych kwot. We Włoszech składki nie są płacone, ale w formule emerytalnej te dodatkowe okresy są uwzględniane przez, przelicz-, przez odpowiednie wskaźniki przeliczenia emerytury. We Francji mamy do czynienia zarówno z tym, że okresy opieki nad dziećmi są wliczane do emerytury. Dodatkowo rodzice, którzy mają co najmniej trójkę dzieci, mają powiększone emerytury, jak również za okresy pozostawania bez pracy od minimalnego wynagrodzenia opłacana jest składka. Czyli tutaj widać wielość rozwiązań, która jest stosowana. W Niemczech też mamy ciekawą sytuację, kiedy składki są opłacane i zwracam uwagę, bez względu na to, czy rodzice są zatrudnieni, czy niezatrudnieni. I one do pewnego limitu, który tak naprawdę odpowiada rocznej składce płaconej od przeciętnego wynagrodzenia, uwzględniane są w systemie emerytalnym. Dodatkowo, jeżeli rodzice mają dzieci, którymi się opiekują i w związku z tym ich wynagrodzenia są niższe, też dodatkowo składki do systemu emerytalnego są płacone. Szwecja też jest krajem, w którym mamy wielość rozwiązań chroniących głównie osoby o niższych zarobkach, ale także adekwatnie rekompensujące osoby, które mają zarobki powyżej siedemdziesięciu pięciu procent przeciętnego wynagrodzenia. Tam to świadczenie jest tak ustawione, żeby co najmniej poziom siedemdziesięciu pięciu procent przeciętnego wynagrodzenia był uwzględniony do emerytury. Jak wygląda y, sytuacja w polskim systemie emerytalnym y, przed reformą i po reformie? Przed reformą okresy urlopów wychowawczych były traktowane jako okresy nieskładkowe i wliczane z nieco mniejszym, proporcjonalnie mniejszym okresem. To było siedem dziesiątych procent takiego wynagrodzenia branego pod uwagę do emerytury czy podstawy wymiaru składek do wysokości świadczenia. Za okres pracy ten odsetek wynosił jeden i trzy dziesiąte. W nowym systemie okresy urlopu macierzyńskiego i wychowawczego objęte są opłacaniem składek za ubezpieczenia społeczne. W przypadku okresów macierzyńskich, obecnie ojcowskich, jest to wysokość zasiłku. W przypadku urlopu wychowawczego obecnie jest to sześćdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia, chociaż ta podstawa się zmieniała. Na początkowa była równa wynagrodzeniu minimalnemu. Mieliśmy taki okres między dwa tysiące drugim a dwa tysiące ósmym rokiem, kiedy to było zasiłek stały z pomocy społecznej lub świadczenie pielęgnacyjne. Czyli była to znaczy, znacząco niższa nawet od minimalnego wynagrodzenia kwota. Można powiedzieć, że w, te, w tym czasie Praktycznie to w bardzo niewielkim stopniu wpływało na wysokość przyszłej emerytury. Po dwa tysiące dziewiątym roku powróciliśmy do minimalnego wynagrodzenia. To był element pakietu rozwiązań w obszarze polityki rodzinnej zainicjowany przez minister Kluzik-Rostkowską, potem kontynuowany przez kolejny rząd. Od dwa tysiące dwunastego roku jest to sześćdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia. Czyli możemy powiedzieć, że dzisiaj te okresy są dosyć, powiedziałabym, przyzwoicie na tle standardów międzynarodowych uwzględniane. Lepiej też traktują osoby, które otrzymywały niższe zarobki przed przejściem na urlop wychowawczy. Niemniej jednak cały czas mamy problem tego, że jeżeli osoby nie są zatrudnione na umowę o pracę, to faktycznie nie mają prawa do urlopu wychowawczego i w związku z tym także nie mają prawa do opłacania składek. To ten wątek jeszcze za chwilę rozwinę, natomiast chciałam pokazać, jak Polska wygląda na tle krajów, które mają podobne systemy emerytalne, Włoszech, Łotwy i Szwecji, w zakresie rekompensaty czy uzupełnienia faktu przerwy w opłacaniu składek przez te składki, które są płacone przez budżet państwa. Jak Państwo widzą, wyglądamy tutaj nieco lepiej niż Włochy i Łotwa w zakresie uzupełniania tego dochodu, szczególnie w przypadku, jeżeli te przerwy łącznie są dłuższe, z powodu albo dłuższego pozostawania w domu z jednym dzieckiem, albo też jeżeli ma się więcej niż jedno, jedno dziecko i korzysta się z urlopów wychowawczych. Naj, w największym stopniu rekompensuje te okresy Szwecja, co związane jest z tymi rozwiązaniami, o których y, mówiłam. Y, jak już pokazałam wcześniej, y, w Polsce składki opłacane za urlopy wychowawcze dotyczą stosunkowo niewielkiej liczby rodziców. I to nie tylko tych, którzy nie są aktywni zawodowo, zostają w domu z dzieckiem, ale także części rodziców aktywnych zawodowo, ba nawet zatrudnionych na podstawie umowy o pracę. Jeżeli mamy na przykład, i to się często zdarza w przypadku osób młodych, osoby zatrudnione na czas określony, często się zdarza, że ten czas określony upływa w trakcie czy ciąży, czy urlopu macierzyńskiego i wówczas już takiej osobie nie przysługuje urlop wychowawczy i znowu mamy sytuację, kiedy składki nie są opłacane. Te okresy opieki nad dzieckiem, aktywności zawodowej układają się bardzo różnie. Można powiedzieć, że znacząca część, szczególnie matek, w okresie, kiedy dzieci są małe, ogranicza swoją aktywność zawodową, aby potem do niej powrócić. Więc jednak z punktu widzenia emerytury one mogą oczekiwać, że ich emerytury będą uwzględniały okresy aktywności zawodowej po wychowywaniu dziecka, natomiast już samo wychowanie dziecka wówczas nie będzie liczone. Czyli gdybyśmy tak popatrzyli na różne rozwiązania, na przykład mamy, które mają umowę o pracę na czas nieokreślony, potem biorą urlop wychowawczy, zajmując się dzieckiem i nadal mają umowę o pracę na czas nieokreślony, to jest ten przykład, kiedy faktycznie składki emerytalne są płacone. Jeżeli mamy mamy czy rodziców, którzy opiekują się nad dziećmi w przerwie pomiędzy umowami o pracę, ale na czas określony, tutaj już składek nie mamy. Tak samo jeżeli na przykład po umowie o pracę na czas określony mamy opiekę nad dziećmi, potem na przykład działalność na własny rachunek, o której też składki są płacone. Czyli powie-, trzeba podkreślić to, co już było sygnalizowane wcześniej, że właściwie status na rynku pracy bardzo silnie dzisiaj różnicuje rodziców. Silniej nawet niż się to wydaje z punktu widzenia tych, którzy pracują na etat, tak krótko mówiąc, i tych, którzy na etat nie pracują. I wydaje się, że z perspektywy zasady równego traktowania i zasad polityki rodzinnej należałoby jednak szukać szerokiego ujęcia, czyli faktycznie objęcia wszystkich rodziców y, przerywających swoją aktywność zawodową na czas opieki nad dziećmi, czy szerzej rodziców, y, możliwością ujęcia tych okresów w systemie emerytalnym przez opłacanie składek. W tym kierunku idą rozwiązania, które zostały zaproponowane przez Ministerstwo Pracy. Ja nie będę ich omawiać szczegółowo, myślę, że Państwo mieli już możliwość się z nimi zapoznać. One nieco różnicują rodziców pracujących od tych, którzy nie pracowali ze względu na to, jaka wysokość składek będzie opłacana za, na, na okres emerytury, na co warto zwrócić uwagę. Niemniej jednak znacząca część rodziców ma szansę z tych rozwiązań skorzystać. I podsumowując, chciałam jeszcze raz podkreślić, że dzisiaj system emerytalny traktuje w tym sensie rodziców nierówno, że, że te okresy opieki nad dziećmi są inaczej wyceniane, nie tylko ze względu na aktywność zawodową, ale formę pracy, co wpływa w konsekwencji na wysokość emerytur, a różnorodność trajektorii zawodowych, rodzinnych, których dzisiaj, które dzisiaj obserwujemy na rynku pracy, wymaga tego, aby system emerytalny i polityka rodzinna odpowiednio je uwzględniła.